Witam. Teraz kolejna część naszego testnetu Linea. Tutaj co musimy zrobić? Musimy odebrać sobie nasze testowe tokeny. Nie wiem, czy nam wypłaci akurat, bo odbierałem już dzisiaj, ale dobra, trzeba zmienić sieć. Ok. Ok, nie wiem, chyba to nie działa. Dobra, ale tutaj możecie z tego, wrzucę wam link. I tutaj co musimy zrobić? Tutaj musimy połączyć swój portfel. Połączyć Twittera. I zmintować nasz NFT. Trochę to może potrwać. Ok, zobaczymy jeszcze, czy na pewno, bo to z tą siecią nie wiadomo. Ok, sukces. Dobra, to co jeszcze musimy zrobić? Tutaj musimy sobie zeswapować nasze Ethereum na przykład na Avalanche. I wstawić kilka puli. Czyli standardowe, można powiedzieć, to transakcje. Zobaczmy, czekajcie, tu był ten mint, no nie? Ok. To już mamy to. No nie zeswapowało jeszcze. Także tutaj, tak jak mówiłem, swapujemy sobie najlepiej na wszystkie. Tutaj mamy pulę. Robimy pulę. Tu nie ma, tu nie ma. Ok. Robimy pulę, wrzucamy coś w pulę, wyciągamy później połowę. I to by było na tyle. Linki wrzucę Wam w opisie. Powodzenia.